Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Słuchajcie, kto mnie obserwuje na Instagramie, to wie, że znowu zaczęłam współpracować z Pasikonikiem. Wiem, że długo na to czekaliście. Oczywiście mam dla Was kod rabatowy na hasło MIZERKA. Otrzymujecie dziesięć procent zniżki, także wydaje mi się, że warto skorzystać i sobie coś zamówić z rabacikiem. E, także co, na Instagramie mówiłam, że zaczęłam współpracę znowu z Pasikonikiem, wracamy do teamu. Wiem, że wielu z Was na to czekało i czekało na właśnie taki e, unboxing ze sklepem jeździeckim Pasikonik. No ale dobra, nie przedłużam już i otwieramy. Jak możecie zauważyć, jestem e, w moim nowym studio. E, jeżeli nie oglądaliście, jak tworzyłam je właśnie, to zapraszam tutaj na ten film e, i, e, i warto obejrzeć i zobaczyć, jak właśnie powstawało to magiczne miejsce. E, strasznie mi się marzyło takie moje studio, wiecie, żeby, e, żeby nagrywać bez problemu, żeby było ładne otoczenie. Zobaczcie, mam kwiatka, mam y, tutaj taki, mm, jak w tych hollywoodzkich filmach, nie wiem, jak to się nazywa, napiszcie mi w komentarzach. Y, I mam też tutaj obraz Pokiego, niestety widzicie tylko w sumie y, jego kawałek, y, ale jest tutaj i cieszy moje oko, jest przepiękny. Y, no ale dobra, otwieramy, otwieramy, bo ja tutaj gadam, a wy chcecie pewnie zobaczyć, co zamówiłam. Dobra. Ach. Okej, dobieramy się już tutaj do wnętrza i mamy, słuchajcie, e, dwa takie kartoniki, które są ze sobą połączone. Trochę je tutaj rozdzielimy, żeby łatwiej było nam się dostać do środka. Okej, mamy jeden, sobie tutaj położymy. I kolejny kartonik. Dobrze, także zaczynamy od tego większego. Jeśli interesują Was ceny, to będą tutaj podane w którymś narożniku. Nie będę szukać teraz i patrzeć, ile co kosztowało, bo w sumie nie pamiętam dokładnie co i jak, a zajmie mi to strasznie dużo czasu. Już po prostu przy montażu Wam tutaj wklepię te ceny. Dobrze.
Otwieramy i proszę Państwa, mamy tak, zabezpieczony karton, yy, tutaj papierem. Dobrze by było, żebym nim nie nakruszyła. Położę sobie go tutaj mm, z boczku może. Dobra, niech tak będzie. Wyjmujemy, słuchajcie, produkty. I e, tak, pierwszy produkt, już Wam pokazuję, co to jest. Miałam kiedyś, słuchajcie, niesamowity smar. Czekajcie, otworzę. Smar firmy Efax, tak to się czyta, nie wiem, ale on jest niesamowity. Ja kiedyś go miałam i to, jak on nawilżał i pielęgnował siodła, to był naprawdę kosmos. Mam tutaj naklejkę, że on kosztował czterdzieści pięć złotych. E, także niedrogo, jak za taki smar, a z tego co pamiętam, to był naprawdę mega, mega wydajny. Przetestuję go znowu i zobaczę, jak tutaj się sprawdzi, ale naprawdę z tego co pamiętam, no to to był mój ulubiony smar. E, no i zobaczymy. Zobaczymy, jak on się będzie nam sprawdzał. Na pewno na jakimś vlogu pokażę Wam, jak go y, użytkuję, jak smaruję siodło i powiem swoją ocenę na ten temat. Y, dobrze. Także mamy pierwszy produkt, lecimy z kolejnym, żeby nie przedłużać i za bardzo się tutaj nie, mm, nie yy, roztrząsać nad jednym produktem, yy, bo mamy ich naprawdę sporo. Yy, dobra, ach, co ja tutaj zamówiłam takiego, że tak ciężko to mi otworzyć? Ach, dobra. Okej, mamy, słuchajcie, mamy smar od Black Horse'a i od sklepu Pasi Konik. Smar do kopyt. Zobaczymy, jak olej właściwie, nie smar, jak on tutaj będzie nam się sprawdzał. Zobaczcie, Black Horse ma nową etykietę. Olej do kopyt z witaminą E, silnie nawilża, odżywia, nadaje sprężystość, wygładza, chroni kopyto przed działaniem czynników zewnętrznych, zapewnia długotrwały połysk. No i co jest fajne, i to też jest w smarze od You and Your Horse'a, że mamy te opakowanie właśnie z, zobaczcie, pędzelkiem od razu. Powącham. W sumie mm, pachnie nijak. Nie, nie potrafię opisać, może jeszcze pokowidowe zapachy nie wróciły moje, ale nie pachnie jakoś tak mocno. Eee, raczej tak delikatnie, bardziej bezzapachowo, tak bym to oceniła. Także sobie przetestujemy i zobaczymy, porównamy z You and Your Horse'em, e, który nam się lepiej sprawdza, a może obydwa będą świetne. Kolejny, o słuchajcie, to jest krówka od, zobaczcie, Black Horse'a. E, ja jestem na diecie, ale krówką się poczęstuję na pewno. E, lecimy dalej, dalej, słuchajcie, mamy Kolejne opakowanie, kolejny pięknie zapakowany produkt. Naprawdę tutaj Pasikonik dba, żeby się nic, zobaczcie, nie wylało. I to jest, słuchajcie, e, żel na owady. No, dość taki gęsty mi się wydaje. Pachnie naprawdę jakoś tak miętowo. E, coś w tym stylu, nie jestem pewna. Ale jest, eukaliptus jest. E, I tutaj jakieś inne rzeczy mm, po angielsku, a mój angielski jest taki, wiecie, no średniawy. E, whatever. <laughs> Ale tak, e, bardzo fajne, bo e, to możemy nasmarować. E, nie musimy psikać. Niektóre konie bardzo nie lubią psikaczy. E, Poki na przykład strasznie nie lubię, jak mu psikam e, grzywę czy grzywkę, e, więc tym bardziej raczej pyska by nie dał sobie popsikać. E, no i tutaj mamy taką możliwość, że jak smarujemy, to możemy sobie e, ominąć właśnie te wrażliwe miejsca, takie jak okolice e, oczu czy chrapek. E, więc taki żel na pewno będzie fajny. Zbliża się sezon na muchy, więc będziemy na pewno sprawdzać. Lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Mamy tutaj kartonik w kartoniku i mi się wysypało, ale to nic. E, wyjmujemy. O, mamy, zobaczcie, kolejną krówkę, ale będę dzisiaj jadła. O, tu jest więcej krówek. To chyba się podzielę z moim Kubą, bo on je uwielbia. E, no ale dobrze, dobrze. E, mamy kolejny preparat. O, na to czekałam. Słuchajcie, jest to. I jest to, słuchajcie, preparat od Car and Dye and Martin. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Eee, I to jest um, taki e, środek na e, jakieś odmiany skórne, w sensie, wiecie, jak coś, jakiś jest świąd, czy poki na przykład ma takie wypadanie sierści, e, to będzie bardzo fajne, e, bo go strasznie to swędzi wszystko. On często jak zmienia sierść z zimowej na letnią, to po prostu go wszystko swędzi, ma taki, wiecie, łupież. E, I stwierdziłam, że wypróbuję właśnie ten produkt. E, I już Wam mówię, co tutaj jest więcej napisane. Kojący płyn specjalnie przygotowany dla koni e, przynosi natychmiastową ulgę. Efekty widać w ciągu dwóch tygodni, także jestem mega, mega ciekawa. E, na pewno sobie zastosujemy i sprawdzimy, czy działa. No on ma takie miejsca, że go po prostu swędzi ta skóra troszeczkę, bo jednak ta zmiana sierści u niego zawsze jest taka cięższa. No ale dobrze, mamy kolejny produkt, lecimy dalej, bo nie wiem, ile będzie trwał ten unboxing, jak ja Wam tak będę opowiadać tutaj e, ciągle. I dalej mamy, słuchajcie, o, to jest też bardzo fajne, na co czekałam i chciałam i zamówiłam. E, to jest preparat, to jest taka, mm, taki spray do czyszczenia siodła. On ma za zadanie usunąć brud, wiecie, kurz, sól, która jest z potu konia właśnie na skórze. Właśnie ten preparat jest do stosowania właśnie na skórę, na to, żeby wyczyścić tą skórę, a później posmarować. E, zapobiega powstawaniu plam, e, pojawieniu się pleśni, jednocześnie pielęgnuje skórę, nie zostawia tłustych śladów. Tutaj tak, jeśli czyścimy, to niewielka ilość preparatu na chwilę, później zetrzeć suchą szmatką, e, w razie konieczności powtórzyć. I ten preparat może, słuchajcie, stosować w formie, bo zobaczcie, on ma tutaj taki cypek, który można zamknąć, otworzyć i może być taki zwykły spray, albo może właśnie Wam się zrobić taka pianka. E, właśnie ja tak myślałam, że jak kupowałam, to tam było napisane, że pianka. E, ale super, mega. I bardzo duże opakowanie, także wydaje mi się, że wystarczy na długo. E, czad. Jestem mega ciekawa tego produktu i bardzo chętnie go przetestuję, bo u mnie sprzęt strasznie się kurzy i brudzi, szczególnie popręg. Popręg to już w ogóle pełno soli ma na sobie. E, dobrze, jeśli chodzi o tą paczkę, to... Mm, to to by było na tyle. Bierzemy się za kolejną paczusię. E, z, z, musimy tylko zestawić tutaj nasze wszystkie rzeczy i bierzemy się za kolejną paczkę i już sprawdzamy, co my tutaj mamy. Słuchajcie, co ja jeszcze mogłam zamówić tutaj. Okej. I tutaj, słuchajcie, jest coś dla mnie. Tak jest. Coś dla mnie. E, w pierwszym rzucie mamy smyczkę. Tutaj jest Black Horse. Tak, smyczka z Black Horse'a. Mamy, słuchajcie, tutaj rachuneczek, paragonik, wszystko cacy i mamy, słuchajcie, naklejeczki. Dobra, miałam chwilę przerwy, ale się zmachałam. Musiałam iść na dół, bo przyjechał kurier i właśnie dostałam kolejną paczusię, więc zaraz będę nagrywać jeszcze jeden unboxing. Ale to, o czym mówiłam, że dostałam naklejeczki, e, takie, takie Zobaczymy. Mm, może sobie nakleję je gdzieś. E, I tutaj są już rzeczy dla mnie. E, pierwsza rzecz to jest przepiękna różowa koszulka, właściwie chyba golf, e, ze Spuksa. Ja jeszcze nie miałam okazji korzystać właśnie z ubrań, produktów e, właśnie tej firmy. E, także zobaczymy. Jakość wydaje się chyba w porządku, bardzo przyjemna e, w dotyku. No i tak jak mówiłam, jest to golfik e, ze Spuksa. Tutaj mamy delikatny nadruk. E, no, bardzo ładny kolor. Różowy taki. Także no śliczna jest. E, na pewno jakieś zdjęcia tutaj w niej e, spróbuję zrobić na dniach. Ale oprócz koszulki mm, ze Spuksika mam jeszcze, słuchajcie, bryczeski. Również ze Spuksa w kolorze granatowym. Chciałam w ogóle w kolorze takiej oliwki jasnej, ale niestety nie były już dostępne i strasznie ubolewam, e, no bo mam tych granatowych bryczesków jednak trochę, a inna oliwka nie przypadała mi zbytnio do gustu, no ale granatowy to jest, wiecie, taki uniwersalny kolor, będzie do wszystkiego pasować, a zdecydowanie do tej koszulki, wow, będzie ogień. Są to takie bryczeski, zobaczcie, z wysokim stanem. E, mamy tutaj trzy takie guziczki, zapięcia, lej oczywiście silikonowy i już po dotyku czuję, że będzie fantastyczny. Ja wzięłam rozmiar trzydzieści osiem, mam nadzieję, że się wcisnę w nie. W końcu jestem na diecie, dupa mi się trochę skurczyła, więc nie powinnam mieć problemu, zresztą zawsze nosiłam trzydzieści osiem, e, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, no teraz trzydzieści osiem. Dobra, pomińmy moją dupę. <laughs> E, I mamy co? Tutaj piękne, delikatne, delikatne e, logo Spuksa naszyte. Mamy też kieszonki, które emitują kieszonki, tak naprawdę nie są to kieszonki. E, I guziczki tutaj spuksowe. I co jeszcze? Tutaj z przodu delikatne logo Spuksa. I tak się prezentuje. Ściągacze na nóżkach. No pięknie. Są prześliczne i w ogóle lepiej wyglądają na żywo niż tam w sklepie, jak oglądałam internetowym, więc naprawdę super. I mamy jeszcze tutaj kieszonki. O, dość głębokie z przodu. Zobaczcie, cała ręka mi się mieści. Ciekawe jak telefon. Sprawdźmy. Telefonik. Cyk. O, cały telefonik się mieści. Także super. Super. No. Także e, pojemne kieszonki są.
Dobrze, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. No niestety więcej produktów już yy, nie mam, ale nie martwcie się, niebawem będzie kolejny unboxing e, właśnie ze sklepu jeździeckiego Pasikonik. Będą co miesiąc, więc napatrzycie się wszyscy na te przepiękne produkty, które właśnie oferuje sklep jeździecki Pasikonik. Ja bardzo bym chciała podziękować Pasikonikowi za współpracę, zaufanie po raz kolejny, e, za cukieraski i oczywiście dodatki e, do mojego zamówienia. Mm, mega, nie mogę się doczekać, kiedy się ubiorę w te rzeczy i przetestuję te produkty. E, także mm, co? Pamiętajcie, że macie kod rabatowy na hasło MIZERKA, aż dziesięć procent zniżki w sklepie Pasikonik. Korzystajcie, oznaczajcie mnie na story, na swoich Instagramach. Ja chętnie to poudostępniam na swoim profilu. Podziękuję Wam oczywiście za mm, wspieranie mnie poniekąd i to, że y, działacie i korzystacie z mojego kodu rabatowego. Y, jeszcze raz dzięki Pasikonik, widzimy się niebawem. Y, do następnego filmu. Buziaki, cześć i pa!